Now, many times, is there someone on those lights, someone at the lights that can move them?
Czy jest ktoś z obsługi tych reflektorów, kto mógłby przesunąć to światło?
Now, sometimes this Holy Spirit, it comes, and many of you have seen this picture.
Otóż czasami Duch Święty to przychodzi. Wielu z was widziało to zdjęcie.
If I ever come again, I'll bring you some of them, as the Brother Moore was telling tonight.
Jeśli kiedy przybędę tu znowu, przywiozę ich trochę.
It's been taken several times, and in the books, I guess you all got them.
Brat Moore już dzisiaj wspominał, że takie zdjęcie zostało zrobione kilka razy. Jest także w książkach.
I only had two boxes, so I hope you enjoy them real well.
Chyba wszyscy je macie, miałem tylko dwa pudła. Mam nadzieję, że się bardzo nimi cieszyliście.
And now, you look in there, you'll see another picture of it where it settled down.
Popatrzcie do tych książek, a ujrzycie inną fotografię, gdzie ono osiadło.
The newspaper photographer caught that one at Camden, Arkansas.
Te zdjęcie wykonał fotograf z gazety w Camden w stanie Arkansas.
But it wasn't authentic like this American Association.
Lecz nie było tak autentyczne jak to z amerykańskiego stowarzyszenia.
And they got it, and then it became authentic.
Gdy oni je wykonali, ono stało się autentyczne.
So and many thousands of people.
Były tam tysiące ludzi.
I was standing on the river here some time ago, baptizing 500 after a revival, and it come right down where I was standing.
Stałem kiedyś nad rzeką, chrzcząc 500 po pewnym przebudzeniu, a ono zstąpiło właśnie tam, gdzie stałem. Ludzie mdleli, a tam właśnie to było.
And people fainted, and just there where it was.
Było to jak odgłos grzmotu i jakiś huczący ogień.
And it was just like a roar noise, a whipping fire. I pray that God will come visible before the audience tonight in that manner here.
Modlę się, aby Bóg dziś wieczorem widocznie stąpił przed słuchającymi w tej mierze tu w stolicy, jeszcze raz, jeśli będę mógł znaleźć u Boga łaskę.
At the Capitol once more, if I can find favor with God. Now, you realize it could come to some eyes and wouldn't to others.
Otóż uświadamiacie sobie, że ono mogło dotrzeć do niektórych oczu, a do niektórych nie.
We don't want to think that, but it does.
Nie chcemy mieć takich myśli, ale On tak czyni.
John was one who bare record seeing the Spirit of God over Jesus.
Biblia podaje, że Jan był tym jednym, który złożył świadectwo, że widział Ducha Bożego nad Jezusem, a nie jego słuchacze.
Is that right? Never said the audience. And the wise man followed a star.
Czy to prawda?
Do you believe that? And it passed over every observatory in the land, always in the Orient, weeks and months to coming.
Trzech mędrców szło za gwiazdą. Czy temu wierzycie? Przez wiele tygodni i miesięcy, przez całą drogę aż od Bliskiego Wschodu ona przesuwała się nad każdym obserwatorium tej krainy, gdzie czas wyznaczano w oparciu o gwiazdy, które obserwowano całą noc, by nie zgubić rachuby czasu.
And they kept time by the stars. They watched all night long. They kept time, and no one ever saw it. But the wise man did, for they were looking for it.
A nikt w ogóle jej nie zauważył, tylko ci mędrcy, bo jej szukali.
You be looking for Christ tonight, you'll see him.
Szukajcie dzisiejszego wieczoru Chrystusa, a wtedy go ujrzycie.
The Lord Jesus bless you.
Niech was Pan Jezus Chrystus błogosławi.
All right, Billy, Paul, Brother Moore, somebody is ever is ready.
Dobrze. Billy Paul, brat Moore, ktoś z was zawsze jest gotowy. Dobrze.
They got the whole line lined up, Billy, the whole 15, all 15 lined up.
Czy ustawiono w rzędzie całą kolejkę? Billy, całą piętnastkę? Cała piętnastka ustawiona jest w kolejce.
Now to the rest of you, try the ones that hasn't got a prayer card and know you won't be in the line.
Otóż, co się tyczy was pozostałych, którzy nie macie kart modlitwy i wiecie, że nie znajdziecie się w kolejce, chcę, abyście patrzyli w tę stronę i tylko wierzyli.
I want you to look this way and just believe. And you believe with the same kind of faith that that woman that touched his garment.
Wierzcie taką samą wiarą, jak ta kobieta, która dotknęła jego szaty.
And he turned and said, thy faith has saved thee.
On obrócił się i powiedział, uzdrowiła cię twoja wiara.
Do you believe he's the same tonight?
Czy wierzycie, że on jest dzisiaj tym samym? W tym całym niebywałym tłumie ów biedny, stary, ślepy człowiek siedzący u murów Jerycha z prawdopodobnie dwa razy większej odległości niż ta sala wołał: Jezu, synu Dawida, zmiłuj się nade mną.
Do you believe in all that howling mob, that poor little old blind man sitting down by the walls of Jericho, probably twice the distance of this village, a screaming and a hollering, have mercy on me? Jesus probably never heard his call, but he felt his faith.
Jezus prawdopodobnie nie usłyszał nawet jego głosu, ale odczuł jego wiarę. Ona zadziałała.
And all that bunch of critics.
W tamtej całej gromadzie krytyków on obrócił się i powiedział: zbawiła cię twoja wiara.
And he turned and said, thy faith has saved thee. He turned into the audience and said differently, why reason you in your heart?
Zwrócił się do publiczności i powiedział: czemu rozważacie w sercu swoim? Do kobiety u studni powiedział: idź, przyprowadź swego męża.
Said to the woman at the well, go get your husband. And he said, I can do nothing except the Father shows me.
Powiedział też: nie mogę czynić nic, tylko to, co pokazuje mi Ojciec.
I ask you something.
Proszę was o coś.
If what I have said is the truth, if it is the truth, then God's obligated to His Word, not to me, but to His Word.
Jeśli to, co powiedziałem, jest prawdą, jeśli to prawda, w takim razie Bóg jest zobowiązany wobec swojego słowa, nie wobec mnie, lecz swojego słowa, czy tak?
Is that right? He's obligated to His Word.
Ma zobowiązania wobec swojego słowa.
And then He will bring that to pass just exactly the way He said He would do it.
Wobec tego On dokona tego dokładnie tak, jak zapowiedział.
And if He does do it, will all of you then in here, if you haven't received Jesus Christ, would you be willing to do it?
A jeśli On to uczyni, czy wtedy wy wszyscy tutaj, jeśli nie przyjęliście Jezusa Chrystusa, zechcecie to zrobić?
And you that you're that can see His mercy to others, He will have mercy to you if you'll just have faith and believe.
A wy, którzy jesteście tutaj, którzy możecie oglądać Jego miłosierdzie okazane innym, tak, On będzie miał miłosierdzie dla was, jeśli tylko będziecie mieć wiarę i będziecie wierzyć.
Just pray and say, Lord, I'm a believer, and I want you to heal me tonight.
Módlcie się tylko i powiedzcie: Panie, jestem wierzącym i pragnę, abyś mnie dziś wieczorem uzdrowił, a Bóg to uczyni.
And God will do it. We have just left Africa recently, where I'm to return again in the next few weeks.
Niedawno opuściliśmy Afrykę, dokąd mam wrócić znowu w przeciągu paru przyszłych tygodni. Afryka, Indie, Palestyna, Niemcy i ta usługa.
Africa, India, Palestine, Germany, and the ministry. And at Durban, South Africa, after about 3 or 4 people had passed through the prayer line and they'd seen the power of the Holy Spirit moving in the people and seeing what God was doing, 30,000 accepted Jesus as personal Savior in one altar call.
A w Durbanie w południowej Afryce, po przejściu przez kolejkę modlitwy mniej więcej 3 lub 4 osób, kiedy ludzie zobaczyli działającą w nich moc Ducha Świętego i co czyni Bóg, 30 tysięcy przyjęło Jezusa jako osobistego Zbawiciela w czasie jednego wezwania do ołtarza.
30,000 at one time.
30 tysięcy naraz.
So I believe if we'll take God's Word as the rule and go into all the world and preach the gospel, the gospel came not in word only, but through power and demonstration of the Holy Spirit.
A więc wierzę, że jeśli weźmiemy za zasadę Słowo Boże i udamy się na cały świat i będziemy głosić Ewangelię, Ewangelia nie przyszła tylko w słowie, lecz przez moc i okazanie Ducha Świętego. Zatem Ewangelia demonstruje potęgę Ducha Świętego.
So the gospel is demonstrating the power of the Holy Spirit. I've went into nations that say, now we don't want missionaries.
Odwiedzałem kraje, gdzie ludzie mówili: nie chcemy misjonarza, wiemy o tym więcej niż ty, ale chcemy zobaczyć kogoś, kto miałby tyle wiary, by Słowo Boże się zamanifestowało.
We know more about it than you do. But the thing we want to see is somebody that's got faith enough to make God's Word manifest. That's what they want to see.
To chcą oglądać i w ten właśnie sposób się nawracają.
And that's how they get converted.
Właśnie tak odnajdują Chrystusa, bo tak wierzą.
That's how they find Christ, is because they believe in that manner. And I trust to God with all my heart that there will be many, many here tonight who will find Christ the same to their heart.
A ja ufam Bogu całym sercem, że wielu, wielu obecnych tu dzisiejszego wieczora znajdzie dla swoich serc takiego samego Chrystusa.
May the Lord Jesus of Nazareth bless each and every one of you is my prayer.
Niech Pan Jezus z Nazaretu każdego z was błogosławi. O to się modlę.
Now, okay?
W porządku?
No man seeks God at any time.
Nikt nigdy nie szuka Boga.
God seeks man.
Bóg szuka człowieka. Nigdy człowiek nie szukał Boga na całym świecie.
Never did a man seek God in all the world.
Bóg poszukuje człowieka.
God seeking man. When man first fell in the Garden of Eden, it showed the strain of man.
Kiedy pierwszy człowiek upadł w ogrodzie Eden, to pokazało, jaka jest ludzka skłonność.
Man hid, God was hunting man.
Człowiek się ukrył. Bóg poszukiwał człowieka.
Jesus said, no man can come to me except my Father draws him.
Jezus powiedział: nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec.
It has to be drawn of the Father first.
Musi być najpierw pociągnięty przez Ojca.
And then I would like to explain something to you.
Z kolei chciałbym wam coś wyjaśnić. Oglądanie wizji.
Seeing A vision. How many people in here ever dreamed a dream?
Ilu obecnych tu ludzi śniło kiedyś sen?
Let's see your hand.
Zobaczmy wasze ręce.
Well, I guess two-thirds of you.
Chyba 2/3.
There is true that many people doesn't dream.
To prawda, że wielu ludzi nie śni. Jesteśmy nauczani, że to nasza podświadomość.
That's your subconscious we're taught. Here's your first conscience.
Tu jest nasza świadomość, tu jest nasza podświadomość.
Here's your subconscious. Now this subconscious is what I'm trying with the Holy Spirit to work on.
Otóż to właśnie na tej podświadomości usiłuję przez Ducha Świętego pracować.
This first conscience, I might ask this man here, any man along here, someone, do you believe?
Ta pierwsza świadomość, mógłbym zapytać tego człowieka lub kogokolwiek, czy wierzysz?
Oh, yes, sir.
Ależ tak.
You believe it here, but what about this man down here?
Wierzysz temu tutaj, ale co z tym człowiekiem tam na dole? To on porusza tym statkiem, nie ten na górze, przy sterze, to ten człowiek w maszynowni.
He's the one that runs the ship, not the man up in the pilot house. It's the man in the engine room. Sometimes when you go to sleep, you go into this subconscious and you dream.
Czasami, gdy człowiek zaśnie, wejdzie w tę podświadomość i śni, a śni o tym, co uczynił, kiedy był tutaj.
And you dream of things you did when you were here.
Potem po przebudzeniu pamięta, co mu się śniło.
Then when you wake up, you remember things that you dreamed.
Śniły wam się sny wiele lat temu, a ciągle je pamiętacie.
You people that dreamed dreams many years ago, you dreamed them.
Otóż jakaś wasza część gdzieś przebywała.
You still remember. Well, there was some part of you somewhere. Isn't that right?
Zgadza się?
Or you wouldn't remember something that you dreamed many years ago.
Bo nie pamiętalibyście tego, co się wam śniło wiele lat temu.
Now the man who sleeps sound, his subconscious is way back.
Otóż człowiek, który ma twardy sen, jego podświadomość jest hen daleko w głębi i w ogóle do niego nie dociera.
It never gets to him. But a seer, his subconscious is not back there, neither is it here.
Lecz podświadomość widzącego nie znajduje się gdzieś głęboko, ani też nie jest tu.
It's right here.
Ona jest właśnie tutaj.
He doesn't go to sleep.
On nie zasypia, ma otwarte oczy i po prostu widzi.
He's got his eyes open, and he just sees. Now that God give that man a place where he could sleep sound and not dream.
Otóż Bóg daje owemu człowiekowi jakieś miejsce, które zajmując mógłby spać twardo i nie śnić. Bóg dał człowiekowi możliwość posiadania snów.
God gave man the way to dream dreams. I say, dream me a dream.
Gdybym powiedział śnij sen, nie mógłbyś tego uczynić.
You couldn't do it. And then God puts in the church some apostles, prophets, gifts of healing.
Zatem Bóg ustanawia w Kościele apostołów, proroków, dary uzdrawiania. Czy to prawda?
Is that right? They're all for the perfecting of the church.
Oni wszyscy są po to, by doskonalić Kościół. Paweł powiedział, jeśli wszyscy będziecie mówić językami, a wejdzie tam jakiś nieświadomy, czy nie powie, że zwariowaliście?
Paul said if you all speak with tongues and the unlearned comes in, won't he say you're all mad?
Lecz jeśli ktoś będzie prorokował i objawiał skrytości serca, czy nie upadną wtedy na twarz i nie powiedzą, prawdziwie Bóg jest z wami?
But if one prophesies and reveals the secrets of the heart, won't they fall down and say, truly God is with you? Is that right?
Czy to prawda?
Is that the gospel?
Czy to jest Ewangelia? Czy Jezus Chrystus nie był tym wczoraj?
Well, wasn't that Jesus Christ yesterday?
Czy nie jest tym dzisiaj?
Isn't he today? You can believe him by speaking with tongues.
Można w Niego wierzyć przez mówienie językami, można wierzyć przez Ducha Świętego, ale ja wierzę w Niego w pełnej mierze tego, czym On jest.
You can believe him by the Holy Spirit, then I believe him in the full measure that he is. The same Lord Jesus.
Ten sam Pan Jezus Chrystus.
He's not dead.
On nie umarł, powstał z martwych i jest dziś wieczorem tutaj.
He rose from the dead and is here tonight.
Tu i teraz na podium.
Here at the platform now.
I oby nas pobłogosławił i dopomógł nam.
And may he bless and help. I've never been in this country before.
Nigdy przedtem nie byłem w tej okolicy i o ile wiem, nie widzę przed sobą ani jednej osoby, którą znam.
And as far as I know, there's not a living soul that I can see before me that I know.
Bardzo niewielu, tu na podwyższeniu.
Very few here on the platform. Brother Bose, I remember him.
Brat Boze, jego pamiętam.
I've seen the man there next to him.
Obok niego widziałem człowieka, którego imienia nie pamiętam.
I don't remember his name, but,
Brat Lindsay.
Brother Lindsay, just maybe 3 or 4 ministers sitting here that I know in the building.
Jest może tylko 3 lub 4 siedzących tu kaznodziejów, których znam w całej sali. Lecz Bóg zna was wszystkich.
But God knows all of you.
Czy to prawda?
Is that true? He knows all of you.
Zna was wszystkich.
Now, this lady standing here, God in heaven knows I've never seen her in my life as I know of.
Otóż ta stojąca tu pani, Bóg w niebie wie, że nigdy jej w życiu nie widziałem, o ile wiem. Proszę pani, czy jesteśmy nieznajomymi?
Are we strangers, lady? Yes. We are perfect strangers.
Tak, proszę pana. Zupełnie się nie znamy.
knows her.
Lecz Bóg ją zna.
Now, if Jesus is the same yesterday, today, and forever, let's change the picture now, what he was yesterday when he was going to find out something about a woman.
Otóż, jeśli Jezus jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki, zmieńmy teraz tę scenę na to, jakim był wczoraj, gdy miał zamiar się czegoś dowiedzieć o pewnej kobiecie i powiedział, daj mi pić.
He said, bring me a drink.
Odpowiedziała, ależ to nie jest przyjęte, by Żydzi rozmawiali z Samarytanami.
She said, why, not customary for this to happen, Jews and so forth with the Samaritans.
Lecz Jezus, mówiąc do niej, przez chwilę odkrył samo sedno jej problemu.
But Jesus, speaking to her a little while, he found just where her trouble was. Is that right?
Czy tak?
Well, now, Jesus has risen from the dead now and is living in us tonight.
Otóż Jezus powstał z martwych i żyje dzisiaj wieczorem w nas. Jeszcze tylko krótki czas i świat oglądać mnie nie będzie, lecz wy oglądać mnie będziecie, bo ja jest zaimkiem osobowym.
A little while, the world sees me no more, yet you shall see me. For I is a personal pronoun, I will be with you, even in you, to the end of the world.
Ja będę z wami, mianowicie w was, aż do skończenia świata.
That's the gospel truth.
Otóż to jest prawda Ewangelii.
You might not have read it that way or thought of it that way, but that's the way it's written in the Bible.
Może nie czytaliście tego w ten sposób, nie tak o tym myśleliście, ale właśnie tak jest napisane w Biblii.
That's your theology might have bypassed it somewhere, but that's the way it's written in the Bible.
Nie jest wykluczone, że wasza teologia mogła to gdzieś ominąć, lecz w ten sposób właśnie jest to zapisane w Biblii.
I will be with you, even in you, to the end of the world.
Ja będę z wami w was aż do skończenia świata.